Patronem jednej z ostrowskich ulic jest Henryk Trębicki. W tym roku dwudziesta dziewiąta Drużyna Harcerska 'Pogodni' zapoznała się z jego życiorysem i chce upowszechnić tę wiedzę szczególnie wśród uczniów Szkoły Podstawowej numer jeden.
Kojarzycie Henryka Trębickiego? Henryk Trębicki urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Mieszkał i trenował w Ostrowi Mazowieckiej. Był wielokrotnym medalistą Mistrzostw Świata, Europy, a także uczestnikiem trzech olimpiad. Po zakończeniu kariery sportowej nadal mieszkał w Ostrowi i pracował jako trener klubu L K S Ostrowianka.
Aby dowiedzieć się więcej szczegółów o życiu Henryka Trębickiego, zaprosiliśmy na spotkanie córkę sportowca, panią Anitę Pych.
I mojego dziadka, siostra rodzona, wzięła go tutaj do Ostrowi, z tej ochronki. I ja jestem, no i moja mama, no my wszyscy jesteśmy wdzięczni tej cioci, która tu prowadziła w Ostrowie taką restaurację, że się zaopiekowała moim tatą, ale mój tata nie miał łatwego życia, bo tyle miał, że dach nad głową i miał co jeść. Ale jako mały chłopiec <clears throat> nie miał kto się zająć nim, przypilnować, bo ciocia nie miała czasu, zajmowała się czym innym. Był puszczony, jak to się mówi, samopas. On sam musiał o siebie zadbać. I ciężko mu było w szkole. Był bardzo zdolny, bo do, jak ja byłam w ósmej klasie, to jeszcze mi portrety rysował i gazetki robił do szkoły. I on na podwórku skonstruował sobie pierwszą sztangę z puszek i z metalowego prętu. I tak zaczął sobie ćwiczyć. Poszedł do wojska. I w wojsku właśnie, w lotnikach, nim już tak skrupulatnie zajęto się i, i wtedy ta kariera tak ruszyła prosto.
Oto największe sukcesy Henryka Trębickiego. Brązowy medal na olimpiadzie, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy rok, Meksyk. Srebrny medal na Mistrzostwach Świata, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy w Limie. Dwukrotny brązowy medal na Mistrzostwach Świata, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy w Meksyku, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty w Columbus. Brązowy medal na Mistrzostwach Europy, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty w Sofii. Uczestnik Mistrzostw Świata tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty w Tokio, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi w Monachium. Uczestnik Mistrzostw Europy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty Szombathely, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi Konstanca. Dwukrotny mistrz Polski i dwudziestojednokrotny rekordzista Polski.
sześćdziesiątego trzeciego roku. Tu mój tata sam sobie ponaklejał takie zdjęcia ze swoich treningów. ósmego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok. I pisał. Wycisk, rwanie. I pisał, zapisywał sobie wszystko. Skrupulatnie. Siebie pilnował, sam bat miał nad swoją głową, sam chodził, treningi robił. I tu następny dzień, wtorek, dziewiątego lipca, sześćdziesiąty trzeci rok. I godzina po godzinie, wszystko. Ogólnie czułem się dobrze. Albo tu piszę, czułem już ogólne zmęczenie, szczególnie grzbiet. I tak sobie zapisywał jak w pamiętniku. Tak jestem dumna, że jestem córką takiego człowieka. Zawsze jak mi jest źle, to sobie przypominam to, co mój tata musiał przeżyć i przestaję narzekać.
A jakie miał jeszcze pasje?
Pasję? No mój tata to tak, sport uprawiał, cały czas się ruszał, lubił właśnie rysować, grał w, w warcaby najlepiej. Nigdy nie potrafił mnie nauczyć grać w szachy, bo sam nie umiał grać w szachy, ale w warcaby zawsze graliśmy. No i na rowerze lubił jeździć, często na rowerze. Mój tata już był zmęczony, no bo już miał trzydzieści pięć lat. I, i po prostu powiedział, że rezygnuje z kariery, ale nie rezygnuje ze sportu i zajął się właśnie młodzieżą. Pamiętam pana Zygmunta Klepackiego yy, od jak miałam siedem lat. I jak pan Zygmunt Klepacki zaczynał, to właśnie mój tata się nim zaopiekował. I wszystko, co pan Zygmunt Klepacki wie, to wie od mojego taty.
Bardzo często trener mówi o Henryku.
Tak. I to, że ciężary zawitały do Ostrowi i to, że właśnie się ten sport rozwinął, w ogóle sport się zaczął rozwijać od działalności mojego taty. To ja jestem z tego dumna i zawsze będę powtarzać.
Na spotkaniu z panem Zygmuntem Klepackim dowiedzieliśmy się, jak obecnie wygląda podnoszenie ciężarów w Ostrowi Mazowieckiej. Przy okazji dowiedzieliśmy się, że trener Klepacki trenuje, trenuje również zawodników z naszej szkoły. Aby przekazać informacje o Henryku Trębickim, zorganizowaliśmy grę dla uczniów naszej szkoły. Na poszczególnych punktach gry dzieci poznawały fragment z życia sportowca i wykonywały związane z tym zadania. Między innymi bawiły się kapslami, podnosiły sztangę, układały memory oraz puzzle i pokonywały tor przeszkód rowerem. Na podsumowanie naszych działań zorganizowaliśmy Dzień z, z Heniem, który odbył się trzydziestego kwietnia. Na kilku przerwach dzieci z naszej szkoły rozwiązywały zadania quizu oraz wzięły udział w konkursie plastycznym.
W czasie Dnia z Heniem nagrodziliśmy wszystkich uczestników gry o Henryku Trębickim. Na tym nasza przygoda z Henrykiem Trębickim się nie kończy.
Postanowiliśmy również zorganizować grę miejską dla dzieci i młodzieży, która odbędzie się ósmego czerwca przy okazji Dni Ostrowi. Gra oczywiście będzie poświęcona Henrykowi Trębickiemu.
Sport, który był pasją Henryka Trębickiego, w naszym mieście nie zaginął. Jego następcy trenują w klubie u Olka.
Na piętach. Nadgarstki. Zdecydowanie pierś, twarze. O to chodzi. Mocniej, mocniej, odrzucamy.